Witajcie na kolejnym spotkaniu. Dzisiaj Sławek Grochowina, który ma wieloletnie doświadczenie w dziedzinie fitoterapii, naturoterapii, przedstawi nam drugi produkt, który w sposób naturalny wspiera zdrowie naszych zwierząt. Tym razem jest to walka z pasożytami wewnętrznymi i zewnętrznymi. Sławku, poproszę o szczegóły.
Witaj, Aniu, witam szanownych Państwa. Tak jak Ania zaznaczyła, zajmuję się wszystkim, co jest związane z naturą, naturalnymi produktami, fitoterapiami. Zajmuję się oczywiście pod kątem zdrowia naszego osób, ludzi, natomiast również zawsze wyszukuję takich produktów na rynku, którymi mógłbym wesprzeć chociażby swoje zwierzaki. Również oczywiście tymi informacjami chcę się podzielić z Państwem. Nasza polska firma, będąca akurat na Śląsku, okazuje się, ma w swoim portfolio bardzo fajne produkty naturalnego pochodzenia. Są to ekstrakty roślinne, które między innymi potrafią poradzić sobie z pasożytami. Pozwolę sobie Państwu pokazać to na slajdach. Szanowni Państwo, firma Naturday wypuściła na rynek serię produktów o nazwie Doktor. Są to naturalne mieszanki dla poprawy zdrowia właśnie naszych psów. Produkt Doktor Parazit jest to akurat mieszanka, która ma za zadanie, powtarzam, mieszanka ziołowo-witaminowa przeciw pasożytom, czyli naturalnego pochodzenia wszystkie składniki użyte do produkcji. Stosuje się ją do wzbogacenia standardowego pokarmu dorosłego młodego psa, głównie w celu wsparcia trawienia oraz kontroli i wydalania pasożytów jelitowych. Wszystkie produkty firmy są akurat fitoterapeutyczne. Co to znaczy? Firma używa tych roślin, które mają udokumentowane właściwości lecznicze. Stąd nazwa fitoterapia. I teraz produkt stanowi zbilansowany, przeznaczony do wzbogacenia pokarmu dla zwierząt domowych, głównie psów, zgodnie z opisem. Oczywiście również wśród swoich doświadczeń mam osoby, które stosują to dla kociaków. Są to produkty sproszkowane, w związku z powyższym dodaję to do karmy. Sam mam 4 koty, również, szanowni Państwo, dodaję do karm dla kotów to. I teraz tak, produkt zawiera naturalne składniki, wyciągi z melonowca, tymianku, orzecha włoskiego, granatowca, dyni, piołunu, czarnuszki. I teraz to wszystko, dlaczego akurat taka kompozycja? Jak Państwo poczytają sobie o właściwościach leczniczych właśnie tych składników, nie będzie wątpliwości, dlaczego akurat taka jest kompozycja.
Wyciąg z liści melanowca wspiera trawienie oraz przyczynia się do tak zwanej proteolitycznej fragmentacji pasożytów jelitowych. Tymianek wspiera trawienie, kontrolę stanu zapalnego oraz wydzielanie soku żołądkowego, a czarci pazur wspiera trawienie. I teraz, szanowni państwo, postarałem się pokazać tutaj, jakie to są rośliny, że to jest wszystko w naturze, to nie jest coś syntetycznego, to nie jest nic wymyślonego w jakichś dziwnych laboratoriach, to jest tylko i wyłącznie przebadane rośliny i użyte dosłownie w tym słowa znaczeniu do kompozycji. Jeżeli teraz wyciąg z liści melanowca wspiera trawienie oraz przyczynia się właśnie do tej wydalania tych pasożytów, skorzystaliśmy z tego właśnie produktu. Tutaj jest wyciąg i jak proszę zwrócić uwagę, jest jaka ilość dawce użytych aż miligramów. Ten produkt sam w sobie jest w stanie już sobie poradzić z pasożytami. Nie zmienia faktu, że firma działa kompleksowo, używa produktów wieloskładnikowych, czyli to jest działanie wielotorowe, aby jak najbardziej poprawić zdrowie naszych zwierząt. W produkcie znajdziemy wyciąg z ziela tymianku. Zioło to ma właściwości przeciwkaszlowe, przeciwskurczowe, które łagodzi podrażnienia dróg oddechowych. Ale co więcej, ma również właściwości wykrztuśne, ponieważ pomaga wydalić śluz. To jest również istotne, bo psy bardzo często używają, sami o tym wiecie Państwo, że wychodzą na łąkę, na spacer, wyszukują określonej rośliny, którą skubią po to, żeby oczyścić sobie właśnie drogi pokarmowe i bardzo często coś muszą wykrztusić, odkrztusić, po prostu to wydalić. Następną taką rośliną jest wyciąg z liścia orzecha włoskiego. Nie wiem, czy Państwo robicie orzechówki dla samego siebie z zielonych orzechów, ale również właściwości lecznicze mają liście. W orzechu włoskim jest na tyle dużo składników odżywczych, które bardzo spójnie sposób działają, że nawet przyczyniają się do utrzymania fizjologicznej odporności organizmu. Wspierają czynność układu jelitowego, pomagają utrzymać prawidłową, regularną motorykę jelit. Również używamy wyciągów z orzecha czarnego do wszystkich przecież stanów zapalnych układu pokarmowego. Niestety z przepisów zabroniono nam korzystać z orzecha czarnego, który działał bardzo mocno na organizm, ale stwierdzono, że to jest niezgodne z, nie wiem, jakąś polityką prozdrowotną. Natomiast bardzo zbliżone właściwości jest zaobserwowano, przebadano w liściach orzecha. W związku z powyższym daliśmy w miejsce orzecha czarnego orzech włoski, liście orzecha włoskiego w odpowiednim ekstrakcie. Również działa przeciwpasożytniczo.
Szanowni Państwo, dołożyliśmy również wyciąg z owocni granatowca. Granat pomaga utrzymać niskie ciśnienie tętnicze, obniża poziom cholesterolu, wbrew pozorom psy też z tego powodu cierpią, co ma zapobiegać miażdżycy chorobom układu krwionośnego. Granat my sami powinniśmy stosować, jakieś syropy, napoje z dodatkami, kupować te owoce, je naprawdę włączyć do naszej diety. Mają bardzo silne działanie przeciwnowotworowe, bardzo fajnie działa w układzie moczowym na wszelkiego rodzaju zapalenia bakteryjne. W granacie znajdziemy polifenole, które są naturalnymi związkami chemicznymi wspierającymi organizm w walce z nowotworami. Nie mamy tutaj takiej możliwości, żeby psu wycisnąć ten sok i dać. W związku z powyższym daliśmy tylko i wyłącznie wyciąg, czyli tutaj jest to specjalna mieszanka, której mamy w formie sproszkowanej właśnie wkomponowany ten produkt. Bardzo fajnym składnikiem tego produktu są pestki z dyni. Szanowni Państwo, ja osobiście bardzo często używam pestek z dyni w swojej kuchni, w różnego rodzaju sałatkach, surówkach, również w formie takiej zmielonej dodaję do karm swoim zwierzakom. Pestki dyni zawierają witaminę E, witaminę C, tiaminę, ryboflawinę, zawierają niacynę, kwas foliowy, witaminę B6, witaminę A, witaminę K. Zawierają takie minerały jak cynk, wapń, żelazo, magnez, fosfor, potas. Zawierają kwasy tłuszczowe jednonasyceniowe, ale co więcej kwasy wielonasyceniowe omega-3, które mają korzystny wpływ na organizm. To są wszystkie stany zapalne organizmu. Ale co więcej, pestki dyni to także naturalny i nie mający skutków ubocznych sposób na pozbycie się robaków z przewodu pokarmowego. Szanowni Państwo, jeżeli sami nie stosujecie pestek, zacznijcie je stosować. Ja wiem, będą opinie, że to są akurat lektyny i nie powinno się ich stosować, natomiast warto je włączyć do naszego menu przy robieniu sobie jakichś surówek, sałatek i warto naprawdę naszym czworonogom również dawać takie właśnie pestki. Tutaj, Szanowni Państwo, daliśmy kompozycję wysokoekstraktową, czyli nie jesteśmy w stanie takiej ilości pestek dać codziennie naszym zwierzakom, jakim tutaj Państwo otrzymujecie w gotowym produkcie wieloskładnikowym. Kolejnym takim składnikiem naszego produktu jest wyciąg z ziela piołunu. Myślę, że z nazwą piołun każdy z nas się spotkał. Właściwości lecznicze piołunu są zasługą zawartych w nich substancji. Można w nich znaleźć garbniki, olejki eteryczne, sole mineralne czy flawonoidy. Piołun ma liczne właściwości zdrowotne. Wykazuje przede wszystkim działanie bakteriobójcze, przeciwzapalne, przeciwskurczowe, żółciopędne, zwalczające pasożyty. W produktach detoksu na odrobaczanie dietetycy wyszukują zawsze produktów, w którym składzie jest piołun, dlatego że właśnie piołun odpowiada za zwalczanie pasożytów. Również w naszym produkcie jest tutaj ekstrakt z tej rośliny.
Zawiera również wyciąg z nasion czarnuszki. Czarnuszkę myślę, że każdy z Państwa się już z nią spotkał, bo również jest jako dodatek do pieczywa. Bardzo często już są chleby z czarnuszką, bardzo często są sery z czarnuszką. Także jest to bardzo ciekawa roślina, również niedoceniana. Na szczęście zaczyna być już zauważalna. Czarnuszka wykazuje działanie przeciwzapalne, przeciwgrzybiczne, a także pomaga ustabilizować gospodarkę hormonalną. Ma działanie przeciwbólowe, ochrania nerki oraz wątroby. Dodatkowo czarnuszka w swoim składzie zawiera liczne przeciwutleniacze, mikroelementy, cenne flawonoidy czy alkaloidy. Ale co jest najciekawsze, nasiona czarnuszki działają przeciwtasiemcowo. Jeżeli my podajemy zwierzakom ekstrakty właśnie z czarnuszki, wyciągi z nasion z czarnuszki, przyczyniamy się do tego, że pasożyty opuszczają naszego pupila. Szanowni Państwo, do tego produktu dołożyliśmy jeszcze wyciąg z korzenia czarciego pazura. Bardzo ciekawa roślina, praktycznie jest niespotykana, rzadko kogo spotykam, kto w ogóle słyszał o tej roślinie. To jest roślina używana od, nie wiem, nawet nie chcę Państwa skłamać, ale od pokoleń jako naturalny sposób na pozbycie się problemów przeciwzapalnych, przeciwbólowych. Napary suszonego korzenia są używane w celu złagodzenia niestrawności i pobudzenia apetytu. Traktowane jest jako sposób na choroby nerek, wątroby, pęcherza moczowego, dolegliwości żołądkowych, czyli wszystko, gdzie robaki potrafią się usadowić i po prostu sobie dobrze żyć. Te wszystkie dolegliwości są właśnie usuwane. Działanie tej rośliny porównywalne jest z kortyzonem. Czyli jeżeli my zostawiamy w aptece sami dla siebie jakieś na przykład, nie wiem, środki, żeby złagodzić sobie ból, my równie dobrze, bez skutków ubocznych, możemy korzystać z produktów, zaopatrując się w partnerskim sklepie internetowym, który zajmuje się fitoterapiami, czyli z daleka od chemicznych produktów. Szanowni Państwo, produkty zawierają tak zwane dodatki technologiczne. To wszystko jest wymagane zgodnie z przepisami, są one naturalnego pochodzenia, które są jako przeciwzbrylacze, ale powtarzam, to jest wszystko naturalnego pochodzenia. Pozyskujemy to ze skrzypu polnego, z ryżu. W związku z tym również, popatrzcie Państwo, firma idzie całkowicie w naturalne produkty, zajmując się fitoterapiami, naturoterapiami, wszystko, co jest związane z naturą. Jeżeli macie Państwo jakieś do nas pytania, tutaj jest zarówno Ania, zarówno jestem ja do Państwa dyspozycji. Jeżeli będzie taka konieczność, skonsultujemy Państwa z technologiem firmy, który wytłumaczy co, jak i dlaczego, jaki jest powód takiej kompozycji, a nie innej.
Szanowni Państwo, jeżeli będą naprawdę pytania, będzie pod naszym tym materiałem również krótka informacja z kontaktem do mnie. Będą mieć Państwo pytania, proszę napisać, w wolnej chwili zawsze Państwu udzielę odpowiedzi. Tyle na temat naszego kolejnego produktu dla poprawy zdrowia naszych czworonogów. Aniu, przekazuję Tobie głos.
Sławku, dziękuję Ci bardzo serdecznie za ten ogrom wiedzy, który nam przekazałeś. Jestem Ci bardzo wdzięczna, bo naprawdę w sposób przystępny to zrobiłeś, że po prostu bardzo łatwo to można zrozumieć. Dziękuję Ci bardzo za tę informację i mam nadzieję, że zaczniemy stosować preparaty wspierające zdrowie naszych zwierząt, tak jak stosujemy preparaty pomagające w naszym zdrowiu. Dziękuję Ci bardzo za spotkanie.
Dziękuję bardzo, Aniu, za czas. Dziękuję Szanowni Państwu. Życzę miłego dnia.